Dzień dobry, panie ministrze. Witam, dziękuję za spotkanie.
Dzień dobry.
Dawno się nie widzieliśmy.
Bardzo miło w Krakowie, tak.
Prawda? No wreszcie pan u siebie. Ja po, w Krakowie mm, zwykle jest tak, że się trochę rozkojarzamy z gośćmi, bo oni wszyscy mówią, panie Jarku, tu się nie da jeździć, więc jakoś spróbujmy to ogarnąć, więc...
A tak, trzeba, ja już to mówiłem wcześniej, że trzeba <laughs> wiedzieć, jak po Krakowie się jeździ.
Także cieszę się, że jesteśmy dzisiaj razem, to mam nadzieję, że nam się uda.
No,
Jak pan patrzy sobie na swoje byłe ministerstwo dzisiaj, to z podziwem czy z, z tro, zatroskaniem?
no z żalem przede wszystkim, że tak zmarnowano ten dorobek ministerstwa, ponieważ byliśmy chwaleni na każdym kroku za to, co zrobiliśmy.
E, żal to jeszcze nie boli.
No między innymi przeprowadziliśmy największy przetarg w historii Ministerstwa Sprawiedliwości na obrączki elektroniczne.
Mhm.
W ogóle tam nie uprawiano polityki jako takiej. Nikogo nigdy nie hejtowano.
A mieliście swojego WhatsAppa, czy już nie? Jeszcze nie?
Nie, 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 nie.
Naprawdę nie mieliście żadnego kanału na WhatsAppie?
Jeszcze, jeszcze.
To nudy.
Nie, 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 nie. To znaczy mieliśmy stronę oczywiście internetową ministerstwa, ale to w ogóle nie było do pomyślenia coś takiego jak to, co dzisiaj się dzieje, że wiceminister zajmuje się hejtem.
Były wiceminister, no to jednak to jest tak, że proszę, myśli pan, że wróci?
No, no w tym momencie były, no ale to tak. Nie, no wszystko zależy od wyborów, dlatego że cały szereg decyzji odsuwa się w czasie, jak choćby sprawę skądinąd krakowskiego ministra Banasia. No, słuchałem wczoraj wypowiedzi w mediach, no to takie na okrętkę, żeby za dużo nie powiedzieć, czy prokuratura wszcznie postępowanie, czy nie wszcznie.
No mam nadzieję, że nie. No to jest facet szczęśliwy.
No tak, nie no.
To jest człowiek, który w odpowiednim momencie swojego życia poznał odpowiednią osobę, który biznesowo się dobrze ustawił i nagle ktoś przychodzi i mówi, słuchaj, to nie w ten sposób. No nie wkurzyłby się pan?
Ale jakoś te darowizny dotyczą tylko jednej strony. Ojciec dyrektor mówi o samochodach od bezdomnego.
Dokładnie, no ale to też jest fantastyczne. Mi aż nie wypada mówić o... o...
Tutaj od oficera A K, prawda, kamienice.
Tak.
No muszę powiedzieć, że w normalnych warunkach takie prezenty się nie zdarzają.
Nie, ale po prostu, no ale, ale tam się nie zdarzają. Po prostu mają szczęście, no.
No to prawda, no to jest jak w totolotka, no równie można zaprogramować, że tylko niektórzy wygrają, prawda, inni nie.
Urodzili się pod szczęśliwą gwiazdą i już, no.
Tak nie, no zgadzam się z tym.
No ale z drugiej strony, panie ministrze, myślę sobie cały czas, bo pół żartem, pół serio, bo to bywa momentami już komiczne, ale dlaczego jest jednak takie myślenie, że to prędzej czy później nie wyjdzie? Już nawet nie mówię o kamienicy, ale myślę sobie nawet o Ministerstwie Sprawiedliwości, w którym pan swego czasu rządził, że mm, możemy się przenieść w każdy możliwy kanał komunikacji, ale nie ma tak, że to będzie zawsze tajne, że to y, będzie zawsze niewiadome dla tych, którzy nie powinni o tym wiedzieć. Przecież to ma krótkie nogi.
Ale jeszcze, ale jeszcze jest jedno, no przecież Nie kto inny jak obecny minister wydłuża, zresztą bardzo to lubi, okresy przedawnienia przestępstw.
Mhm.
No tutaj co najmniej niektóre zachowania są przestępstwami. I przecież ta władza kiedyś się skończy, obojętnie czy w najbliższych wyborach, czy w następnych wyborach, ale przestanie rządzić.
Mhm.
I wtedy oczywiście ci ludzie jakby zupełnie byli oderwani od tego, że przecież ta odpowiedzialność wróci i te przestępstwa się nie przedawnią. Także próba zamiatania pod dywan i udawania, że nie wszczyna się, że to, że tamto, że owo, nie zda się na nic, moim zdaniem. Także lepiej wyjaśnić już teraz, niż kręcić i wpychać pod dywan, z którego tam ciągle coś wystaje.
Dobrze panu poza polityką?
Bardzo dobrze. Ja zawsze traktowałem politykę przejściowo tylko.
Mhm.
Zresztą były duże narady rodzinne także, czy wdać się w politykę, czy nie. Nie żałuję tego okresu. Uważam, że był bardzo dobry. Mimo stosunkowo krótkiego okresu sporo się udało zrobić, ale chętnie obserwuję politykę.
Mhm.
Często do mnie różne osoby dzwonią, pytają, radzą się, głównie w sprawach moich zawodowych, czyli karnych też. Choć nie tylko, gospodarczych również, ale polityka jest ciekawa, tylko dla mnie nie jako zajęcie na całe życie.
Domyślam się, ale jak patrzy pan dzisiaj z dystansu też na to, jak wygląda cała praca Ministerstwa Sprawiedliwości, jak to jest ustawione przez Zbigniewa Ziobro, jak wyglądała właśnie choćby cała ta sfera e, wykorzystania instytucji tak ważnej jak Ministerstwo Sprawiedliwości i Prokuratura Generalna, bo to jest w jednym, w jednym miejscu dzisiaj, do tego, żeby część tej całej machiny, w tym przypadku sędziów, w taki, a nie inny sposób traktować. Jak tutaj można, proszę mi wytłumaczyć, bo może tam są rzeczywiście takie mechanizmy, które pozwalają poczuć się bezkarnie.
No przede wszystkim y, prokuratura. No, prokuratura pozwala czuć się bezkarnie, dlatego że jest politycznie podporządkowana.
Czyli co, jak mamy dwa w jednym, to wtedy, wtedy jest ta, ta łatwość?
No, prokuraturą, prokuraturą można sterować. No, sądami na razie jeszcze się nie udaje sterować, choć na przykład y, Trybunał Konstytucyjny jest najlepszym przykładem, y, co czeka ewentualnie sądownictwo powszechne. No to samo, prawda, że będą orzekać tylko wybrani sędziowie, że y, będzie dyspozycyjność dość duża. Natomiast prokuratura jest całkowicie podporządkowana polityce i jest instrumentem zwalczania przeciwników politycznych. Oczywiście jasne, że ściga się inne przestępstwa, no bo trudno nie, ale przede wszystkim chodzi o politykę i to jest taki klasyczny przykład, gdzie polityka jest zaprzęgnięta w służbie konkretnej, konkretnego ugrupowania, konkretnej partii politycznej.
Mhm. Zawsze tak będzie, jeżeli prokurator generalny będzie jednocześnie ministrem sprawiedliwości, niezależnie od tego, kto będzie rządził, to ta pokusa zawsze będzie?
Zawsze będzie, bo podporządkowanie prokuratury to jest oczywiście sprawa dyskusyjna. Komu ma być podporządkowana? Ale nie może być podporządkowana politykowi partii rządzącej, nie może być podporządkowana ministrowi sprawiedliwości, bo to jest sprzeczność interesów oczywista. Nie mówiąc już o tym, bo słyszałem jakieś kuriozalne ostatnio twierdzenia, że konstytucja nakazuje, żeby prokurator generalny był ministrem sprawiedliwości.
Mhm. Nie, przecież przez lata tak nie było, więc to...
To ale bzdura kompletna w ogóle.
Mhm.
Wystarczy zapytać twórców konstytucji, powiedzą, że nikt nigdy o niczym takim nie myślał, wprost przeciwnie.
Mhm.
Natomiast no choćby katastrofa smoleńska pokazała, że gdyby wtedy Krzysztof Kwiatkowski był prokuratorem generalnym, to przecież by go zajechano, że Platforma ma wyjaśniać katastrofę smoleńską, a tak była niezależna prokuratura. Inna sprawa, że współczuję prokuratorowi generalnemu, że na początek urzędowania w dziesiątym dniu no coś takiego strasznego się stało.
Mhm. Z drugiej strony, jak dzisiaj popatrzymy choćby na, wspomniał pan Kwiatkowskiego, później został szefem N I K u, dzisiaj jest już nowy szef N I K u i też popatrzymy sobie na pewną, na pewien logiczny ciąg zdarzeń. Jeżeli jest jakieś przestępstwo, albo przynajmniej jego podejrzenie, to jest jakaś próba wyjaśnienia i ewentualnie kara, wyrok. A tutaj tak jak, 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 jak się posłucha komentatorów, jak sam pan teraz też wspomina, mamy taką sytuację, w której no, jest jakaś historia, powiedzmy pana Banasia, Kamienicy i tak dalej, i do jednych prokurator biegnie szybciej, do innych biegnie wolniej. Kto decyduje o tym, w jakim tempie on to robi? Sam?
Klasyka. A nie, no skądże, gdzie tam prokurator wykonuje polecenia, to nie jest tak. Decydują jego szefowie.
A co, siedzi, czeka na telefon i dzwoni do niego szef i mówi, słuchaj, tą sprawę odłóż tak głęboko, głęboko na półkę, wrócisz do niej za dwa lata.
Nie mam wątpliwości co do tego, że tak w rzeczywistości jest, bo ustawa na to pozwala. Szef może wszystko.
Ale nie ma czegoś takiego, żeby jest zapisane, że nie wiem, sprawa jest, trudno powiedzieć pilna, ale że jest jakiś określony moment, do którego trzeba to zrobić, bo inaczej, bo inaczej powinna być kara dla prokuratora, że na przykład działa opieszale.
No, po pierwsze, odpowiedzialność prokuratorów w nowej ustawie, znaczy w tej ustawie zmienionej jest całkowicie wyłączona.
Mhm. Mhm.
Jeżeli działają w interesie społecznym, co znaczy działać w interesie?
Ale kto określa, co to znaczy właśnie interes społeczny, czy nie?
No to, wie, wie, ale oczywiście wiele i nic.
Bo on może być co wybory inny, no.
Tylko chodzi o to, że można to usprawiedliwić w każdym momencie, ale sprawa choćby Birkfellnera pokazuje i słynna sprawa Srebrnej, że to, że są jakieś terminy trzydziestodniowe na wszczęcie śledztwa bądź odmowę, to kompletnie nic nie znaczy, bo jak mamy władzę, możemy wszystko.
Mhm. Mhm. No nie, ale właśnie, to jeżeli mamy wpisany ten termin, jeżeli się spóźnimy z zapłaceniem zusu, jeżeli spóźnimy się z zapłaceniem P I T u, no to jak mija ten termin, to jest jakaś kara. Czy odsetki? To, a tutaj nie ma czegoś takiego, że jeżeli prokurator się spóźni, to też na, na, Coś zaczyna biec i on prędzej czy później też może zostać za, za swoją opieszałość ukarany?
No po to zmieniono ustawę, żeby właśnie nie było żadnej odpowiedzialności tutaj, żeby można było spokojnie o tym decydować.
Mhm.
Ja cały czas mówię, że gdyby w sprawie takiej jak ministra Banasia, który sam oficjalnie powiedział, że działał w kierunku unikania opodatkowania, czy w innych tych sprawach, choćby ministra byłego wiceministra Piebiaka, czy w sprawie Srebrnej, gdyby to dotyczyło jakiegokolwiek posła czy działacza opozycji, to jeszcze tego samego dnia, jak w aferze tej hejterskiej, zabezpieczano by komputery, zabezpieczano by telefony, prokuratura wkroczyłaby natychmiast.
Mhm. Mhm. Mhm.
No tu się nic takiego nie stało, bo to jest jak w słynnym dowcipie i w słynnej historii, że pańskiego płaszcza nie mam i co mi pan zrobi, prawda?
I co mi pan zrobisz? No ale, ale to trwa i ta, to poczucie tego, że możemy tak robić, to poczucie tego, że nikt nas nie, e, nie rozliczy, z czego się bierze pana zdaniem?
No dokładnie. Rozliczy. No, z przekonania o tym, że mamy władzę, mamy mocny mandat, poza tym mamy poparcie wyborców, obiecamy im kolejne pięćset plus, obiecamy im trzynastą, czternastą, piętnastą, szesnastą emeryturę.
Mhm. Ale co obiecujemy im po to, żeby móc takie rzeczy robić? Obiecuję, bo jest też takie, jest też argument tej drugiej strony, że my to wszystko robimy, dlatego że do tej pory, nie wiem, do władzy doszły, do tej pory do pieniędzy doszły takie grupy społeczne, które was nie doceniały. Dzisiaj my jesteśmy tymi, którzy was docenią. My jesteśmy tymi, którzy rozliczą sędziów za to, co robili źle do tej pory. Prawda?
Ja nie jestem przeciwko generalnie polityce socjalnej, tylko nie na zasadzie rozdawnictwa, takiego od mamy w tym momencie, po wyborach to się będziemy zastanawiali, kogo tym obciążyć, bo to nie jest tak, że władza ma pieniądze.
Mhm. No tak.
No władza ma nasze pieniądze i władza rozdaje nasze pieniądze. W związku z tym y, przecież te pieniądze kiedyś ktoś musi wypracować, bądź będzie musiał wypracować. Także to jest takie myślenie doraźne, zupełnie niepowiązane w jakikolwiek sposób z przesłankami gospodarczymi, ekonomicznymi, tylko po prostu chęć utrzymania władzy za wszelką cenę. Dzisiaj po nas choćby potop, ale władzę musimy utrzymać.
Mhm.
No myślę, że to też poniekąd wynika z obawy przed utratą władzy, no bo przecież to są inteligentni ludzie, którzy wiedzą, jakie mogą być konsekwencje utraty władzy, że
Mhm. No tylko żeby właśnie, a propos inteligencji ludzi i posiadania wiedzy o tym, jakie mogą być konsekwencje, jak patrzy się na zapiski nawet rozmów byłego wiceministra sprawiedliwości z dziewczyną, która nakręcała całą hejterską aferę wobec sędziów, to tam jest takie totalne poczucie tego, że my możemy zrobić wszystko, nikt nas za rękę nie złapie, możemy to wyoutsourcować za przeproszeniem, możemy użyć nieoficjalnych kanałów tylko po to, żeby, żeby robić takie rzeczy, które się wręcz nie mieszczą w głowie.
Ale no to już świadczy o kadrach i o doborze tych kadr.
No, moim zdaniem w dużej mierze jest to dobór negatywny, bo są to ludzie, którzy wiadomo gotowi są zrobić wszystko, dlatego że często mają sami jakieś tam problemy z postępowaniami dyscyplinarnymi, z ewentualnie prokuratorskimi. W związku z tym oni dzisiaj, jeżeli władza im zapewni bezkarność, no to oczywiście gotowi dla tej władzy zrobić wszystko. No, też moim zdaniem jest coś takiego, że trzeba umieć sobie spojrzeć w twarz później, prawda, jak się tej władzy człowiek pozbędzie.
Mhm.
No ale to jest takie doraźne myślenie.
To zależy, jakie kto ma lustro. Albo czy w ogóle je ma.
To prawda.
Rozmawialiśmy o tym trochę z moim wcześniejszym gościem w zupełnie innym kontekście, ale właśnie ten moment, w którym wiesz, że są sytuacje, które mają sw- swoją datę przydatności.
To prawda. No,
No. Jesteś tym ministrem sprawiedliwości jakiś czas, sam pan dobrze wie. Jesteś tym prokuratorem jakiś czas i, i prędzej czy później przyjdzie, przyjdzie ktoś następny, kto może ci powiedzieć, słuchaj, to i to i to zostało źle zrobione, albo tego i tego i tego nie zrobiłeś, więc czas na konsekwencje.
no ja mogę powiedzieć jedno. Jak zostałem ministrem sprawiedliwości, nie było ani jednej sugestii, ani jednej rozmowy, gdzie ówczesny premier Donald Tusk kazałby szukać przysłowiowych haków na kogoś albo ścigać kogoś. Nie było, mogę to z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, takiej sytuacji nie było. Nie było też tego, że ja kazałem ściągać akta jakichkolwiek spraw politycznych i y, sugerować cokolwiek prokuratorom.
No ale pokusa jest ogromna, bo tak naprawdę ma pan dostęp do wszystkich możliwych akt.
Oczywiście, znaczy ja, ja wtedy takiej władzy nie miałem, bo prokurator generalny nie mógł tak jak dzisiaj y, podpisać akt oskarżenia, pójść do sądu, oskarżać w konkretnej sprawie.
No tak, powiedzmy. Mhm. Tak, to prawda. Mhm.
On wtedy takich uprawnień nie miał, choć miał oczywiście, że duże uprawnienia, bo y, siła sugestii jest zawsze duża, jeżeli to jest ktoś, od którego zależą awanse choćby prokuratorskie.
Mhm. Ale właśnie, bo powiedział pan o ważnej rzeczy, siła sugestii, że tak naprawdę Zbigniew Ziobro, cała jego ekipa też mogą robić różne rzeczy, bo one są czasem na granicy złamania lub niezłamania prawa. Czasem są y, y, złamaniem dobrego obyczaju, czasem są y, zepsuciem smaku dobrego, ale nieetyczne, ale za to jakby nie pójdzie się siedzieć sensu stricto od razu, prawda?
No nieetyczne często.
Więc dlatego mogą sobie na to, na to pozwalać. I czasem nawet wypowiedzenie czegoś, ta sugestia, o której pan wspomniał, jest właściwie tym, co ma swoją konsekwencję, bo ktoś zrobi to, co sugeruje mu minister, no ale no to tak, tak po prostu chciałem zrobić. Nikt mi nie udowodni, że zrobiłem to dlatego, że Ziobro mi kazał, prawda?
No ale... Ale oczywiście, że tak. Zresztą proszę zwrócić uwagę, że wyciągnięto wnioski z błędów z lat dwa tysiące piątym siódmym i poprawiono ustawę o prokuraturze w taki sposób, żeby już nie można było tych zarzutów, które kiedyś formułowano, tym ludziom postawić.
Mhm. Mhm.
Także dzisiaj ta pokusa, że i tak nam nikt nic nie zrobi, jest znacznie większa, więc możemy praktycznie wszystko. No, niestety tak jest. No, jak mówię, no ci ludzie jakoś sobie nie uświadamiają tego, że ich władza też się kiedyś skończy. Są przekonani, że ta władza jest wieczna.
A mówi były minister sprawiedliwości, wiedząc, że nie jest.
No nie jest, nie jest. Ja
Wspomniał pan przez chwilę naszej rozmowy, że niezależnie od tego, czy ten system się zmieni w tej kadencji, czy za kolejną kadencję, jak pan patrzy dzisiaj na byłych kolegów z Koalicji Obywatelskiej, to oni mają, mają poczucie, że wygrają? Czy jeszcze im brakuje wiary?
no, muszę powiedzieć, że czasami trochę ubolewam nad tym, że jakieś tam problemy czy wewnętrzne, czy zewnętrzne powodują, że no ja sam nie mam przekonania, że od samego początku ta kampania była prężna, zdecydowana, taka, która się ludziom podoba.
Mhm.
No ona tak się dość powoli rozkręcała, choć podobno fachowcy mówią, że najważniejszych jest ostatnich dziesięć dni.
No to mniej więcej tyle właśnie zostało.
No właśnie, więc zobaczymy. Ja oczywiście jestem optymistą, bo nie chciałbym, żeby kraj, w którym żyję, funkcjonuję i zamierzam dalej żyć, żeby całkowicie, przynajmniej w ramach tego, czym ja się zajmuję, zniszczono, żeby to był kraj.
A coś tam jeszcze zostało do zrobienia, czy już?
No sądownictwo jeszcze, dziennikarze przecież myślę.
No my to akurat już czekamy rzeczywiście na to, żeby ktoś się nami zaopiekował.
No właśnie, no więc <laughs> no i to wystarczy, więcej nie trzeba.
Ja się czuję tak niezaopiekowany, że...
Czyli, czyli sądy i dziennikarze będą mieli dziennikarze zorganizowany samorząd, on będzie wiedział, kto jest dziennikarzem.
Słusznie. Słusznie. No ale sam fakt, że właśnie pojawiają się tego typu pomysły, że y, mamy jakąś grupę, którą jeszcze należałoby jakkolwiek wcisnąć pewien gorset, który, y, który, który będzie, nie wiem, według nas lepszym dla nich, albo dzięki temu na przykład będziemy mogli y, mieć na nich wpływ i że to od pomysłu do realizacji wcale nie jest tak, y, tak daleko bardzo często.
A to prawda, no po prostu władza wie lepiej, czego obywatel i społeczeństwo oczekuje i mu to zapewni, ale po swojemu.
Od razu się pewniej poczułem i bezpieczniej.
<laughs> Dziękuję.
Bardzo dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję również.
Zbigniew Ćwiąkalski. Dziękuję panie mecenasie za, za, za spotkanie tu w Krakowie i za to, że udało się nam przemknąć i czasem mi pan pomógł.
Dziękuję bardzo. No nie trafiliśmy w korki, to już jest duży sukces.
Prawda? <laughs> Wszystkiego dobrego.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.